Siemanko, siemanko, jestem Vertez, witam was w kolejnym odcinku, no oczywiście z Minecrafta, z parkoura, dzisiaj na mapie Heavenly Hopper, e, jakoś tak. Słuchajcie, ściągnąłem tą mapę, ponieważ autor napisał, że ta mapa zniszczy mi mózg, komórka po komórce, w ogóle rozwali, także okej, wyzwanie przyjęte, panie z zagranicy, hello, press to start, welcome to Heavenly Hopper. Ale na pierwsze easy peasy lemon squeezy, alright then. Lecimy z koksem, oczywiście się musiałem rozwalić, co to robi? You failed, try again. Fajnie to jest ogólnie już wi- What the fuck, co mnie tam uszkodziło? Także dobra, widzę, że tutaj ktoś postawił sobie fajny poziom trudności. Oczywiście za pierwszym razem jak mi wyszedł e, skok na cztery, to za drugim już będzie robił problem. Dlaczego tam są takie, kurde, blokujące syfy, co? Ja się pytam. Ha, wskoczyłem, dzień doberek, teraz kurde normalnie przechodzimy to z koksem na temacie. What the hell, ja teraz zauważyłem, że mam nie swoje teksturki, tylko jakieś takie e, dziwne, także okej, okej, co to? What the hell tu się dzieje? Spawn point, bo ja tu widzę, że tutaj mamy tak zwanego X-Rana, których jak wiecie ja nienawidzę. Właśnie dlatego, bo, bo zazwyczaj tak się dzieje, że się dzieje. Zobaczmy, czy spawn point mi zadziałał. No oczywiście, że zadziałał, także bardzo fajnie. Woohoo! Aha, i tu jeszcze <laughs> tu jeszcze ten sufit zabija, no to, no to dobre, to dobre, to dobre, ja tak wam powiem. To dobre, bo tu, tutaj naprawdę już rozumiem, o co chodziło twórcy mapy. Wszystkie skoki można sobie zarąbiście sfailować, także okej, wszystko jest zrozumiałe, jak najbardziej. Kto to mógł wymyślić, jak nie ten twórca map? Oj, dzień dobry, wskoczyłem tutaj, tylko wychodzi na to, że chyba musiałem wskoczyć wyżej. Nie, czekajcie, pyk. Kurde, tam się dało wskoczyć, ale oczywiście chciałem robić kminy, żeby mieć lepszy rozpęd, ale dobra, już wiem, że tutaj da się wskoczyć, tylko nie wolno na samym końcu, jak to zazwyczaj się skacze, tylko po prostu wcześniej, ale nie za późno. <laughs> Taki mindfuck, taki mindfuck, naprawdę taki mindfuck ta mapa wprowadza, także okej. Okay. Jest, dobra. A teraz sobie po prostej linii tutaj wskoczę, ale kurde, oczywiście za wcześnie. <laughs> To wszystko przez ten rozpęd, bo tutaj muszę za wcześnie i później mi się, kurde, tak wpaja, że muszę skoczyć wcześniej, nie? Co, dalej mam to? Nie, to jakieś saturacja. Dobra, jestem. Congratulations, tak, tak. I believe I can fly, mapeczka. Dobra, co, co robi ten blok tutaj? Aha, to są slime bloki. Ja pierdzielę, <laughs> dlaczego one są niebieskie? Kto to kurde? Aha, wymyślił. No znowu ten sufit. God damn it. Ta mapa naprawdę ma potencjał do denerwowania ludzi.
Ale okej, ja tutaj, ja ją przejdę, ja ją przejdę i, i... Oho, lewitacja, dobra, dobra. Rozumiem, rozumiem, ale nie chcę aż tak. Dobra, czyli tutaj muszę dolecieć tam. No to dobra, dobra, dobra. Jasne. Oczywiście trzeba to zrobić nadzwyczaj szybko. Pyk. Okej, dobra. To nie było takie złe, pierwszy level był gorszy, naprawdę. <laughs> Naprawdę, naprawdę, ja wam mówię. Cyk. Dobra. Lecimy, jesteśmy. Swoją drogą prawdopodobnie dzisiaj wybiję czterysta tysięcy widzów na kanale, jej, dzięki! Tak sobie akurat przypomniałem, bo wczoraj tak akurat e, było trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dwieście z hakiem. Także okej. Dzięki wielkie, także jeżeli nie subujecie jeszcze, to dołączcie tutaj do ekipy. I, i, i witam oczywiście was tutaj e, tym, tym oto failem, ta, tak właśnie, tak właśnie. <laughs> O, teraz zabiło mnie, no okej. Takie tu rozkminy idą, no dobra, ziomy. Dobra, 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 ja tu, ja tu rozkminię. Niech mi ta mapa rozwala dalej mózg, kurde. <laughs> A ja sobie nie pogardzę spawn pointem, a co się będę... Pyk, dobra, co to robi? Checkpoint, ha, okej, dobra. <laughs> Dobra, okej, rozumiem, co to jest? Czemu ja spadłem tak właściwie? Przecież wcisnąłem spację. Zawsze wciskam spację, ale, ale niekoniecznie w czas. You know. Pip, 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 pip. Nie trafiłem. Dobra, dobra, dam radę, dam radę, dam radę. Na, na jednym skoku dam ja sobie radę. Ja wam mówię. Pip, pip, pip. Mówiłem, że dam radę. A, i kurde, tutaj dam radę, zarąbiście. Arena czwarta, Bounces and Tor, tor, Torques. Co? Nie wiem, co mam tu zrobić? Up, up, up. Okej, okej, roger that. Wiem, wiem, że mi to za łatwo wyszło, dlatego ja tu spawn point daję. Ja już znam takie rozkminy, ja już znam takie rozkminy. Nie pierwszy raz coś takiego spotkałem. Proszę bardzo. Pyk, pyk, uh, pyk. Dobra. Dobra. Um, pytanie za sto punktów, czy ja tu doskoczę? Czekajcie. Raz, dwa, trzy, cztery. Yy, trzy i pół kratki. Ha! Klik! Checkpoint. Dobra, czyli mam tutaj speeda, rozumiem. Rozumiem. I co, mam tutaj doskoczyć? Tak, mam tutaj zdecydowanie doskoczyć, ale... Pytanie moje brzmi yy, następująco. Po co? Naprawdę, po co? Halo? Tak właściwie? Tu nie wskoczę już. Ja tutaj powinienem wskoczyć, o ty dziadu. Czyli tutaj to po prostu jest tak dla beki. Okej. Okay. Kill.
Kill, kill, kill. Uh. No, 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 ale, ale wyskocz, ale wyskocz. Wiem, że tutaj e, na tym speedzie ciężko się wyskakuje, często, bo trzeba to zrobić odpowiednio wcześniej, ale myślę, że damy radę, damy radę, na spokojnie. Mamy full legitnego checkpointa, jestem na miejscu! Ojej, a ja sobie tu zrobię swojego spawn pointa, bo mogę i tu jest krzywo, także tym bardziej mogę. Pyk. Pyk. Ojej. Ale tutaj to ja poproszę już takiego Siriu, Siriu. Siri, Siri. What? Przecież to był pewniak, że tam wskoczę. <laughs> Nie wiem, co się stało. Halo? O, no właśnie. P, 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 p. Myślałem, że to jest sto osiemdziesiąt, to trzeba na szkło wskoczyć. Dobra. Dobra. Da radę zrobić. Da radę zrobić. Pyk. Ojej, tutaj to trzeba na full speedzie zrobić, to naprawdę, ja wam mówię. Na, na sto procent. A jeśli nie dam rady, to dam radę. Vertez dwa tysiące siedemnaście. <laughs> Okej. Arena piąta, The Last Stand. The Last Man Standing, tak? O, w dupę tam jeszcze <laughs> ten jest. Dobra. Łup. Aha, dobra. Dobra, rozumiem. Rozumiem. Tak chcą się bawić. No naprawdę! <laughs> Ile tu czasu ja muszę odczekać? Halo? Ja zrozumiem wszystko, ale takie rzeczy to normalnie... <laughs> Ale spoko. Już, już wystartowałem, już wystartowałem. Także nie jest źle. Naprawdę nie jest źle. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Oj, kurde. Dobra, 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 dobra. Czekajcie, tutaj jeszcze mi na ekranie wyskoczyło Database is out of date. Tak, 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 zaktualizuję cię, panie antykurde malware. System professional. Oj, za późno. <laughs> Ale kurde, nie teraz. Nie teraz. Ja mówię, nie teraz. Klik. Kurde, minimalnie za szybko. Minimalnie. A, swędzi, swędzi. Dobra, zdążyłem. Kurde, ten skok jest taki zryty na jedną kratkę, to trzeba sprinta odwalić i tutaj wysprintować nagle tutaj i skok na cztery kratki, skok tutaj, tutaj, tutaj i checkpoint. Ja pierdziulę, ale to jest hardkorowe, naprawdę. Hardkorowe. No tak. Czemu ja od razu przypędziłem coś, coś takiego? Za późno.
Kurde. Czy da się tam zrobić tak, żeby nie wskakiwać na ten... Na ten... Nie, na ten, tylko na ten. To by było epickie, tak po prostu. Z tego, tutaj. To, to będzie dobre. Dobra. Dobra. <laughs> Wow. Za szybko! God damn it. Myśl... Kurde. To jest takie dziwne, że nigdy nie wiecie, kiedy to się odpali, nie? O, zrąba... <gasps> No patrzcie, jak raz na to wskoczyłem i już myślałem, że fail, nie? Bo już tak, już tak w locie byłem i, i tak nagle się pode mną to pojawiło. No nie. No kurde. To jest za bardzo mindfuckowe. To jest za bardzo mindfuckowe, bo ja przeskakuję jedno miejsce. Czy mogę sobie na tym poczekać? Pyk, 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 pyk. Ja pierdzielę, naprawdę? To było takie proste, tylko trzeba było na tym poczekać. <laughs> Aj, god damn it. Zadziałałeś, prawda? No, ja myślę. Dobrze. A, tu jest ten, dobra, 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 nie zauważyłem. <laughs> No, faktycznie idzie nie zauważyć. Aha, okej. <laughs> Okay. Tylko najpierw trzeba w to trafić. Dobra. I superancko. Co to mi daje? O! Kurde, wiecie, o co tutaj chodzi? E, tutaj Hunter ostatnio robił parkoura i nie wiedział, o co chodzi z tym, że go og- ogień pali w jednym miejscu. To ma nam pomóc w wybiciu się wyżej, o. Widzicie coś takiego, tylko że niestety... Ale kurde, to jest dla mnie rzecz trudna, bo bardzo rzadko coś takiego robią w parkourach. Dobra, mam pomysł, mam pomysł jeden. Tu, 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 tu. Kurde. Tylko w tym miejscu jest to niby trudniejsze, a jest szybciej, nie? O, hell no. <laughs> Teraz to mnie wzięło na dół. To ma właśnie ten minus. Albo, albo was weźmie w górę, albo macie... O, albo macie przypał i lecicie w dół. Chyba tam sobie dam spawn pointa, bo mi się nie chce tak jeździć. To potem jak mi się nie uda. Aj, kurde, dobra, zrobię tam spawn pointa, bo to naprawdę jest wkurzające tu iście. Pyk, pyk, pyk. Dobra. Ej, kurde, i mam blisko teraz. Ja pierdziule. Aha, tylko zapomniałem, że po killu ma się przez chwilę taką jakby nieśmiertelność, nie? Dobra. <laughs> Nie, to się normalnie nie da wskoczyć. Tutaj trzeba wykorzystać ten patent, że was coś bije, nie? Kurde, ale to trzeba tak wyliczyć perfekcyjnie, że normalnie...
<laughs> Ej, przerąbane, jak wcześniej tam wskakiwałem, nie, to teraz nie mogę, a teraz się rozpędziłem, bo z przyzwyczajenia. Raszuję. Rush B. Kurde. No miałem pomysł, miałem pomysł, ale on jest na to miejsce. A tutaj zdecydowanie ten pomysł nie działa. Tutaj to trzeba na farcie chyba to zrobić. Kurde. Pyk, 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 pyk. No nie, myślałem, że to będzie taki idealny moment, jak wyczekam, ale jednak nie. No jak mnie wzięło o podłogę, to normalnie przypał. Ech, to działa, to działa teraz u mnie w drugą stronę. Zamiast mnie podbijać w górę, to mnie kurde napierdziula, tak jeb w ziemię. O właśnie, <laughs> widzieliście, tak jakbym nagle kowadło złapał, tak elo, kurde, albo kot kotwica i spadaj na dno, nie? <laughs> Coś takiego. Wow. Jest? Ja sobie poczekam, ja sobie poczekam. Ja sobie poczekam. Tak. Ja sobie poczekałem. Spawn point. Pyk. Pyp. Congratulations! You finished the map. Nice. Dobrze, dobrze. Bardzo się cieszę, że udało mi się wykonać każdy skok. Nie musiałem odpalać game moda. Wszystko się udało przejść. No i super, fajnie. <laughs> Dobra, co my tu mamy? Złoto! Złoto, złote łóżko! Tak, będą kolejne mapki. <laughs> Tak, spoko, niech ci będzie. Dobra, koniec fajerwerek. Congratulations! Thank you, thank you, bye bye. Um, dobra, co to za przycisk? Hi, my name is Gary. Okej. Co on mi tutaj daje? Pum, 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 pum. Deleting System trzydzieści dwa! O nie! On mi się włamał na kompa! Wyłącza mi wszystko, dawaj, niech mi się Minecraft skaszuje, to już będzie zarąbiste, nie? <laughs> Tak zjołkował, dobra. Game mode jeden. On tu się strasznie podlizuje, bo zrobił tą mapkę, te, ogólnie wrzucił ją na publik, tam na, na stronkę, z której ja biorę mapki, ale nie, tutaj dla kurde Sparklerza za i Prestona, ściągnijcie kurde i wam będę lizał całą mapę, nie? <laughs> Zauważyliście, wszędzie, nie? W każdym tekście. Dobra, ehm, ja bym tutaj sobie wysadził. Oj, tyldę wciskałem. <laughs> Nie ta gra, tutaj... Tutaj się inaczej odpala. Hashtag konsole. Minecraft T N T. Dobra, w którą stronę się robi? Aj, w złą stronę się robi. Kurde, no nic, no nic. Wysadzamy! Proszę bardzo, ciach. And kaboom.
No i super, bomba. Dobra, standardowo ja robię coś takiego. Znaczy, no nie standardowo, tylko czasami, że jeżeli jakiś skok był naprawdę e, zły, denerwujący, to go wysadzam. Także o, to, tutaj to miejsce się bardzo zakwalifikowało do tego teleturnieju. Także jak najbardziej tutaj zrobimy. W sumie tutaj też, chociaż mogłem odczekać. Cały level się rozwalił. To poszło nawet lepiej niż się tego spodziewałem. <laughs> Dobra, no to chodźmy jeszcze na level pierwszy, bo był zdecydowanie trolujący. Przynajmniej te pierwsze skoki. Musiałem ogarnąć mapę, nie? Tak, halo, o co tutaj chodzi? <laughs> O ten sufit, co cię kurde niszczy. Woohoo! Nice. No. I w tym momencie time set zero. O, wstaje nowy dzień na tej super mapie, tam jeszcze <laughs> serduszko. Wstaje nowy dzień. E, wcale tutaj nie było eksplozji nuklearnych przed chwilą. E, wszyscy są zadowoleni, tak, <laughs> że wysadziłem mapkę pod koniec. Także dzięki za oglądanie. Jeżeli odcinek wam się podobał, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, dodajcie do ulubionych, udostępnijcie na fejsie. Uh! Na razie, cześć, o osiemnastej, mapki od widzów, standardowo maraton. Cześć, cześć.